Witamy Państwa serdecznie w naszej filmoterapii. Z nami Grażyna Torbicka jak zawsze i Martyna.
Martyna Harland. <laughs>
Tak ostatnio stwierdziłam, że chyba lubimy ze sobą, Grażynko, rozmawiać.
No to jest dobry sposób na ten czas, kiedy jednak rozsądnie jest pozostać w domu, jeszcze wciąż nie komunikować się bezpośrednio. Ale muszę powiedzieć, tak jak już o tym wspominałam wcześniej, ja z wieloma moimi znajomymi i przyjaciółmi częściej teraz rozmawiam właśnie w takiej formie niż wtedy, kiedy życie wyglądało normalnie. Byliśmy w takim pędzie i było tyle rzeczy, okazuje się w sumie niepotrzebnych, które robiliśmy, że nie było czasu na te spotkania i rozmowy z przyjaciółmi, ze znajomymi.
Aha.
No, my też często rozmawiałyśmy telefonicznie, nie spotykałyśmy się, a teraz mogę ci spojrzeć w oczy.
Tak, dokładnie, zawsze w biegu, więc bardzo się cieszę i tym bardziej cieszę się z tej rozmowy, dlatego że Proxima, ten film dla mnie jest osobiście bardzo ważny, dlatego że mam wrażenie, że jak w tym filmie, ten film usuwa z naszego kobiecego świata grawitację i mówi nam wszystkim, a przede wszystkim kobietom matkom, lećcie w kosmos i zdobywajcie swój kosmos, dziewczyny. I zastanawiam się, bo oczywiście też powiedzmy, że Sara jest tutaj, główna bohaterka Sara jest astronautką i jej największym marzeniem jest lot w kosmos. I zastanawiam się, co ciebie tutaj poruszyło najmocniej i jak ty patrzysz na ten film.
Ten film jest bardzo ciekawy właśnie ze względu na to, o czym powiedziałaś, czyli ze względu na temat, który podejmuje. W dodatku autorką tego filmu, właśnie autorką, jest kobieta, reżyserka. Więc wyraźnie tutaj widać, że zależało jej na podkreśleniu tego faktu, który w filmie jest co zdanie właściwie podkreślany, jak to rzadko zdarza się, żeby kobieta mogła nie tylko mieć takie marzenie, bo marzenia takie może mieć i mają kobiety takie marzenia, które przypisane są właściwie mężczyznom, no bo kosmonauta to jednak kojarzy nam się przede wszystkim z taką męską wyprawą w kosmos, chociaż była taka przecież Tiereszkowa, która też poleciała.
Tak.
No to jest oczywiście ciekawe, że żeby jakoś nam bardzo mocno podkreślić to, że kobiety mogą mieć przeróżne marzenia i prawo do tego, żeby je realizować i że nie ma czegoś takiego, nie ma podziału na męskie i żeńskie marzenia. To jest film o tym. Ale ten film jest, jak mówię, ważny ze względu na temat, jaki porusza. Natomiast jeżeli chodzi o jego formę artystyczną, To on jest bardzo taki spokojny, powiedziałabym delikatnie, jest przeciętny. Nie ma tutaj jakichś zaskakujących, formalnych pomysłów ze strony reżyserki, natomiast jest zrealizowany po bożemu, zrealizowany ten temat, żeby pokazać, z jak wieloma przeciwnościami musi się mierzyć kobieta, która decyduje się na to, żeby jednak spełnić swoje marzenie i polecieć w kosmos i być astronautką. I jak wciąż dużo potrzeba tolerancji ze strony mężczyzn, i jak tej tolerancji muszą się uczyć, żeby zaakceptować taką sytuację, że kobieta jest w ich załodze absolutnie równorzędnym partnerem.
I to, o czym mówisz, jest dla mnie tutaj bardzo ważne, że Sara jest tak naprawdę jedyną kobietą na tym szkoleniu Europejskiej Agencji Kosmicznej i ona jest traktowana bardziej jak taka kosmiczna turystka, a nie prawdziwa astronautka przez, nie wiem, czy pamiętasz takiego bohatera, jej kolegę z załogi Majka, który mówi, no dobrze, że dołączyłaś do naszej załogi, bo skoro jesteś francuską, to na pewno świetnie gotujesz i przydasz nam się tam na górze. I no, wydaje mi się, że to, co robi Sara tutaj i my też możemy się nauczyć tego od tej bohaterki, to przekuwa te emocje negatywne w siłę, że te emocje negatywne, złość, gniew też mogą nam dawać siłę w życiu i emocje w ogóle są jak ogień, który może spalić las, jeśli się rozpanoszą, jeśli ich nie kontrolujemy, a możemy wykorzystać ten ogień konstruktywnie i podgrzać na tej kuchence gazowej sobie śniadanie, tak? Czyli możemy czerpać z tego siłę.
Tak, oczywiście, z tym, że naturalnie jest dokładnie tak, jak mówisz. Tutaj bardzo ważny wątek, który też jest, to jest fakt, że Sara jest matką. I to bardzo mocno definiuje tę decyzję i trudność tej decyzji, którą ona musi podjąć, bo z jednej strony my mówimy, no tak, dobrze, gdyby ona nie miała dziecka, no to nie byłoby właściwie takiej silnej opowieści i te emocje, o których powiedziałaś, nie byłyby też tak jednoznaczne. Natomiast ja mówię o emocjach Sary. Natomiast w momencie, kiedy ona jest matką i kiedy ona wie, że musi zostawić swoje dziecko, że to oderwanie od ziemi dopiero w tym momencie, kiedy już zapada decyzja, że ona jest w załodze i poleci, to to oderwanie od ziemi, o którym cały czas marzyła, okazuje się, że jest jednak bardzo trudne, ale nie z tego powodu dotyku ziemi, ale z tego powodu, że tu zostaje jej córka, zostaje jej dziecko.
No więc to jest najsilniejszy wątek tego filmu, wydaje mi się, i wydaje mi się również, że reżyserka świadomie zupełnie pokazała, że to, jaka trudność jest przed kobietą w momencie, kiedy ona ma takie marzenie jak ma Sara, to jest właśnie ten instynkt macierzyństwa. Bo pamiętajmy, że Mike, o którym wspomniałaś, zresztą grany przez Matta Dillona, kiedyś uznawanego za jednego z najbardziej seksownych mężczyzn w kinie, on jest też ojcem. On jest ojcem dwójki dzieci. My poznajemy jego żonę i wiemy, że ta żona jako matka zostaje z dziećmi, więc on praktycznie nie ma żadnego problemu. Natomiast Sara musi zostawić swoją córkę z ojcem tego dziecka, z którym de facto się rozstała. Nie żyją razem. Więc dla tej dziewczynki to jest podwójna trudność, bo gdyby mieszkali razem, gdyby nie byli rozwiedzeni, no to byłaby dosyć w miarę naturalna sytuacja. Natomiast jeszcze dodatkową trudnością jest to, że ona musi się przenieść teraz do ojca, musi się przenieść w związku z tym w ogóle do innego kraju, do innej szkoły, bo ten ojciec mieszka gdzie indziej. Więc no, takie kosmiczne w ogóle, wiesz, dla tej małej to też jest kosmos, w który ona musi się przenieść i który musi się odnaleźć. Zupełnie nowy świat. Także ta mała idzie w jakiś tam kosmiczny świat i mama wylatuje w kosmos.
Ja przyznam, że tutaj jako matka bardzo mocno utożsamiłam się z Sarą i ja sama przeszłam taką kosmiczną niemalże drogę od poczucia winy dużego do dumy, dlatego że ciągle zadawałam sobie pytanie, czy ona może lecieć w kosmos, czy ona ma prawo, czy jak to wpłynie na tą małą dziewczynkę, czy nie będzie czuła się mniej ważna. I myślę,
Znaczy ja takich wątpliwości, muszę ci powiedzieć, nie miałam takich wątpliwości, dlatego że pierwsza scena w ogóle otwierająca ten film pokazuje, jak Sara wychowuje swoją córeczkę. Ona ją wychowuje troszeczkę w takim poczuciu, że w życiu trzeba mieć wszystko wyliczone, że w życiu trzeba wiedzieć, kiedy odliczać do momentu startu, do momentu kolejnego zadania, które sobie stawiasz. Taka jest ta pierwsza scena przecież. One tak się bawią po kąpieli z tym, jak docierają do łóżeczka, żeby ona ją położyła spać.
tak.
No to jest taki proces właściwie przygotowywania od 10 do 0 i bach, ruszamy, start, to jest teraz nasze zadanie. Także ona tak ją wychowuje. Ona tak ją wychowuje od początku, również dlatego właśnie, że no, nie chce rezygnować jednocześnie z tego, żeby jej życie tu na ziemi układało się tak, jak by sobie tego życzyła, a z drugiej strony nie chce rezygnować ze swojego marzenia, które przecież nie wiadomo, czy się kiedykolwiek spełni, bo ona nie ma tej pewności, albowiem do tej załogi dostaje się po prostu na skutek tego, że inny mężczyzna, planowany członek tej załogi odpadł z jakichś tam powodów i ona, będąc w rezerwie, wskakuje na jego miejsce.
A to jest bardzo ciekawe, bo zobacz, te emocje, które my czujemy patrząc na Sarę, one nas prowadzą do naszych ukrytych przekonań i okazuje się, że ja mam więcej takich przekonań dotyczących roli kobiety w społeczeństwie obarczonych wyrzutami sumienia niż ty. To jest bardzo ciekawe, bo myślałam, że właśnie w naszej rozmowie te różnice pokoleniowe sprawią, że no tak jak kiedyś mówiono kobietom, to potrzeby dziecka i rodziny są najważniejsze, tak? Teraz się dziewczynki i kobiety wychowuje już inaczej. Już mówi się, potrzeby matki są równie ważne. Ten film nam to pokazuje, a to jednak u mnie się pojawiły wyrzuty sumienia i poczucie winy, prawda? Więc to jest bardzo ciekawe.
Tak, ale wiesz, to jest dosyć takie, no bo to jest takie stereotypowe myślenie, że to jest coś niezwykłego, że mamy kobietę młodą, która marzy o tym, żeby polecieć w kosmos, no bo właśnie, tak jak mówisz, no ma dziecko, no więc co jej tutaj, po co jej do szczęścia ten kosmos potrzebny? Poza tym ma ten obowiązek właśnie macierzyństwa. I przypomina mi się taka seria książeczek wydanych przez bardzo ciekawe małe wydawnictwo o nazwie Poławiacze Pereł. To była seria książeczek, które pokazywały rodziny, w których mamy zajmowały się bardzo dziwnymi zawodami. I właśnie jedną z takich książeczek była książeczka, której tytuł brzmiał Moja mama jest kosmonautką. Że to jest coś tak nienaturalnego, gdyby dziecko powiedziało w szkole: moja mama jest kosmonautką, wiesz, czy nie wiem, moja mama jest kominiarką, no bo jest jakby gdzieś w świadomości naszej, że są zawody absolutnie męskie i koniec, tyle. Tymczasem mama no, może mieć bardzo takie też zawody właśnie nie przypisane tylko i wyłącznie mężczyznom. Przypomniała mi się ta książeczka, dlatego że ten film jest troszeczkę takim filmem w moim odczuciu, uważaj, z gatunku kina familijnego. To znaczy ja uważam, że powinny ten film obejrzeć rodziny, powinni obejrzeć rodzice razem z właśnie małymi dziećmi. Również dlatego, żeby te dzieci były przygotowane na to, że rodzice mają prawo również do realizacji swoich dążeń, swoich planów. I to nie znaczy wcale, że nie kochają swoich dzieci i że ważniejsze są dla nich te marzenia niż właśnie ich dzieci. Bo tutaj też jest ten wątek bardzo istotny. To jest bardzo cienka granica, w której mogłoby nastąpić coś takiego, że ta córeczka poczuje się przez mamę odrzucona, zdradzona, prawda? Więc to jest istotny element tej opowieści, który skłania mnie właśnie do tego, żeby powiedzieć, że ten film Proxima polecam wszystkim rodzinom, zwłaszcza mającym małe dzieci i zwłaszcza takim, które no, chcą pokazać dziecku, jak ważne jest w życiu mieć marzenia i je realizować. I każdy w tym, niezależnie od tego, że trzeba tworzyć zwartą, mocną rodzinę, to każdy w tej rodzinie musi mieć też poczucie niezależności. No więc to takie jest dla mnie kino. Proxima takie kino familijne z mamą kosmonautką.
A powiedz, Grażyno, która scena poruszyła cię tutaj najmocniej? Bo zawsze w naszych filmoterapeutycznych rozmowach zwracamy na to uwagę. Dla mnie poruszające było to pożegnanie matki i córki, bo nie wiem, czy ty zwróciłaś na to uwagę, ale tam widać odbicie twarzy córki w głowie matki i ja wtedy poczułam, że Sara nie leci w ten kosmos sama, tylko one lecą tam razem, bo matka daje niebywale dużo siły swojej córce, bo tak naprawdę dzieci nie zawsze słuchają tego, co do nich mówimy, ale już na pewno nas naśladują.
Tak, to jest prawda, że to jest bardzo mocna scena, bardzo, bardzo taka sugestywnie skonstruowana przez reżyserkę. Może ta, a może scena, w której widzimy, to jest już moment, jedna z końcowych scen, kiedy widzimy radość w oczach i tej dziewczynki, i radość w oczach jej ojca, czyli byłego męża Sary. To jest dla mnie bardzo cenne, ważne, że on też ją podziwia. On ją podziwia, on jest szczęśliwy, że ona zrealizowała swoje marzenie i to jest bardzo ładna scena.
A zastanawiałaś się ty osobiście nad tym, co ty zabrałabyś w kosmos, bo tam w filmie pada, że to nie mogłoby być, to musiałoby się zmieścić w pudełku od butów, nie mogłoby ważyć więcej niż 1,5 kilo. I jak ja się nad tym zastanawiałam, to doszłam do wniosku, że ta izolacja, to zamknięcie, w którym jesteśmy tu i teraz, sprawiło, że najbardziej doceniam, najbardziej brakuje mi właśnie takich codziennych rzeczy, na które w ogóle nie zwracałam wcześniej uwagi, właśnie powiewu wiatru, dotyku słońca, zapachu deszczu, dźwięku deszczu. Ciekawa jestem, jak ty to czujesz, jak ty to odczuwasz.
Tak, trudno mi powiedzieć, co bym zabrała w kosmos, bo ja tak do końca nie wyobrażam sobie, jak to jest w tym kosmosie. Znaczy nie jestem w stanie sobie wyobrazić takiego całkowitego oderwania i takiego zamknięcia mojego ciała w bezruchu i w takiej malutkiej przestrzeni, jaką jest statek kosmiczny, na tak długi czas. Ja nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. To w ogóle jest poza moją świadomością, moim wyobrażeniem.
Więc jedyne, co mogę powiedzieć, że to, co wiem, co musiałabym mieć, czego nie mogłabym stracić, to jest pamięć. To znaczy musiałabym mieć ze sobą wszystkie wspomnienia i pewnie i te obrazy, które mnie tworzyły, które w życiu moim były ważne.
Aha.
Telefonu komórkowego nie mogłabym mieć, więc nie mogłabym sobie nagle, gdyby mi się smutno zrobiło, przerzucić 1500 czy i więcej zdjęć, które tam mam, które rejestrują te fajne chwile w moim życiu. Ale w związku z tym dla mnie najważniejsze byłoby to, żebym mogła zabrać te wszystkie wspomnienia, które mam i żeby nie było takiego momentu, kiedy coś sprawi, że moja świadomość przestałaby funkcjonować, że nie mogłabym odwołać się do obrazów z mojej pamięci, do obrazów z moich wspomnień. Gdyby mnie tego pozbawił ten kosmos, no to byłabym właściwie dead.
Powiedziałaś też o tym, że ten film to jest takie kino familijne i że chciałabyś, żeby obejrzały go rodziny. Ja myślę sobie o tym, dla kogo ten film mógłby być terapeutyczny i poleciłabym go wszystkim właśnie kobietom, matkom, bo tak naprawdę my ten kosmos, cały kosmos ogarniamy tutaj na Ziemi, łącząc różne role zawodowe, prywatne. I wydaje mi się, że jeśli każdy z nas, każda z nas będzie w stanie znaleźć sobie tą Sarę, to doda nam to niebywale dużo siły, a wydaje mi się, że dzisiaj nam tego bardzo potrzeba. Właśnie siły.
Niech się tak stanie.
To Grażynko, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Państwu dziękujemy za to, że nas Państwo tutaj słuchają i są Państwo z nami. I zapraszamy też do naszych rozmów co miesiąc w magazynie Sens.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.